Bardzo fajna okładka nam wyszła.
Doskonała okładka.
Doskonała okładka, tak. Nie ma gościa w zbroi, nie ma faceta, nie ma kobiety z wielkim cycem, jest tylko wielki kawał skurczybyka, który wjeżdża w, wjeżdża w czytelnika. My mamy zawsze w redakcji tak, że y, mamy takie głosowanie, powiedzmy, na najlepszą okładkę i zawsze jest, wszyscy są zwykle tam większość po jednej stronie i zawsze jest Enki, który wybiera zawsze coś innego. Czyli no, jak, jak są dwie opcje, to on potrafi wybrać trzecią na przykład. Także Enkiemu na pewno się nie podobało, ale poza tym no to zdecydowanie był nasz faworyt.
Okładka mi się podoba.
Jeśli chodzi o sam Gamescom, a nawet nie, nie jakby ich, naszą relację, ale samą imprezę, no to jest na pewno zdecydowanie największa impreza growa na świecie, no i bardzo się cieszę, że mogliśmy na niej być, że redakcja C D Action tam była, że też porozdawała swoje nagrody, które były też dumnie widoczne i pokazywane przez, przez wystawców gier właśnie, że zostali nominowani.
Zawsze dużo klnę, jak gram w gry Piranha Bytes, ale trochę je kocham. Najpierw dźgają cię w żebro, <laughs> czy, czym popadnie, a potem cię tak trochę przytulają. W Rizonie trzy to działa dokładnie tak samo. Gry Piranha Bytes są specyficzne i mogą po prostu nie podpasować swoim stylem, ale z drugiej strony są to pod pewnymi względami R P G bardzo przystępne. Na przykład dlatego, że nie są przeładowane liczbami, cyferkami, procencikami i nie topisz się po prostu w karcie postaci. W dziale gier wiecznie żywych mamy czterostronicowy materiał o Gotikach, głównie o pierwszym. To są trzy, cztery, trzy, trzy artykuły. Trzy artykuły. Trochę o tym, jak gra powstawała, trochę o moich wrażeniach i o tym, jak Gothic zmienił moje postrzeganie R P G-ów. Trochę o tym, czemu ta seria jest taka dobra, chociaż pod niektórymi względami jest bardzo zła. Także dużo interesujących rzeczy.
Mamy bardzo zróżnicowaną publicystykę. E, polecam teksty o hejterach. Mamy tekst o braciach Stamper, którzy kiedyś stworzyli firmę Rare. O hakerze, który dziesięć lat temu ukradł kod z Half-Life'a dwa. Rozpoczynamy akcję z serwisem Royo Fan Games. Będziemy, zachęcamy naszych czytelników do zgłaszania pomysłów na grę o C D Action. Kilka fajnych gier opisaliśmy w tym numerze. Akurat żaden z tych tekstów, które nie wymienię, nie, nie, nie był mojego autorstwa, ale grałem w tej gry i bardzo mi się podobały. Były to między innymi The Crew, nowa ścigałka Ubisoftu, było to Sunless Sea, a także Dark Souls, oczywiście dodatek, który zamierzam właśnie grywać.
The Crew? Zarąbista gierka. To znaczy fakt, że jakoś twórcy strasznie pimpują online'owość tego tytułu, że jeździsz ze swoimi ziomalami i w ogóle kochacie się za kółkiem. Mam to gdzieś, za to sam model jazdy, świat, no zarąbista rzecz, jakby wydaje mi się, że to może być samochodówka roku, może nawet paruwa.
Głównym tematem są przenośne źródła energii, czyli powerbanki i akumulatorki A A. Test akumulatorków A A był najdłuższym testem w ogóle w historii Actiona. Jakieś sześć siedem tygodni trwał. No najpierw akumulatorki zostały rozładowane i naładowane, a potem powędrowały na półkę, gdzie czekały, aż się rozładowały. Bo miały się nie rozładowywać. Co generalnie okazało się prawdą. Udało się wypożyczyć do testu piętnaście latarek. W związku z czym świeciło sobie piętnaście latarek przez jakieś trzy i pół dnia. Znaczy nie wszystkie oczywiście, ale, ale, ale rekordzista mniej więcej do jakieś siedemdziesięciu paru godzin dotrwał.